Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, ilu działaczy opozycyjnych żyje dzisiaj w biedzie i potrzebuje dzisiaj pomocy? 20 tysięcy, 40 tysięcy, takie liczby padały podczas debaty. A czy pan zna te dane? Ile zakładów pracy zostało zlikwidowanych w latach 1989-92? Ponad 700. Ile osób straciło wówczas pracę? Milion osób. Ile zostało zlikwidowanych praktycznie z dnia na dzień PGR-ów? Prawie pół tysiąca. Ile wówczas osób straciło pracę? Prawie pół miliona. Razem daje to 1,5 miliona poszkodowanych przez system transformacji. I tym osobom nie należą się żadne świadczenia. Czym oni są gorsi? Dlatego, że nie trzymali ulotek w rękach? Nie. Oni trzymali zwolnienie z pracy. Nie dzielmy polskiej biedy. Ona jedno ma imię. Pomagajmy wszystkim.